Halo, halo, tu święty Mikołaj. W niedzielę 21 grudnia zapraszam na jarmark bożonarodzeniowy. Dźwirzyno, Wyzwolenia 8, parking przy Biedronce. Już od godziny 10, ho, ho. Świeże ryby i przetwory od lokalnych rybaków, markowa porcelana, ręcznie robione czapki, szaliki, kominy i zabawki dla najmłodszych, świąteczne pierniczki domowej roboty, domowe przetwory i grzaniec, bombki, łańcuchy i świecidełka, ręcznie robione ozdoby, świeże, pachnące choinki i fajerwerki. Ale to jeszcze nie wszystko. Niedziela, 21 grudnia, Dźwirzyno, Wyzwolenia 8, parking przy Biedronce. Świąteczny jarmark już od 10. Uwaga, będziemy prowadzić zbiórkę pieniędzy dla Tomka Stępnia, walczącego z chorobą nowotworową. Przyjdźcie i pomóżcie w ten wyjątkowy czas. Oho, niedziela, 21 grudnia, jarmark bożonarodzeniowy. Parking przy Biedronce, Dźwirzyno, Wyzwolenia 8. Od godziny 16 zapraszamy na wspólne kolędowanie. Święty Mikołaj będzie czekać na listy od dzieci. Do tego loteria fantowa i super nagrody. Każdy uczestnik otrzyma gorący posiłek. Jarmark Bożonarodzeniowy w Dźwirzynie. Niedziela, 21 grudnia. Wyzwolenia 8. Parking przy Biedronce. Niech połączy nas magia świąt. Oho!